Dzisiaj mam zamiar trafić nowe karty Golazo i oczywiście patrząc na tą drużynę w pierwszej kolejności w oczy rzuca się Jairzinho czy też Puszkarz, ale mi wystarczyłby taki Kaka, którego byłem ogromnym fanem za dzieciaka. Zresztą mam nawet jego koszulkę. W komentarzu dajcie znać, jaki jest wasz piłkarski idol z dzieciństwa i przy okazji sprawdźcie, czy subskrybujecie kanał, ponieważ ponad sześćdziesiąt procent oglądających moje filmy tego nie robi. To przecież nic nie kosztuje, a jak taką subskrypcję z dzwoneczkiem zostawisz, to nowych filmów nie przegapisz. A teraz już zapraszam do oglądania. Tak statystycznie wygląda skład złożony za dwanaście tysięcy F C Points, a tak wygląda skład złożony za te same pieniądze wydane na monety na supercoinsy kropka p l. Oprócz atrakcyjnych cen Supercoinsy oferują najwyższe bezpieczeństwo transakcji, szybką realizację zamówienia oraz możliwość zgarnięcia kart przy zakupie monet. Z okazji eventu Golazo ruszyła nowa promocja na coinsy, do zgarnięcia jest siedem kart o łącznej wartości ponad dziesięć milionów monet, a do tego z kodem rabatowym widocznym na ekranie macie dziesięć procent zniżki. Link w opisie, polecam. Zmieńmy coś w tym składzie w ofensywie, bo naprawdę ja już chyba przez tą monotonię grania ciągle tymi samymi kartami, przede wszystkim z przodu, gram coraz gorzej. O czym niestety też świadczy bilans w lidze weekendowej, jakie mamy w tym tygodniu po czternastu spotkaniach. Tak źle dawno nie było. dziesięć cztery. Przez chwilę zastanawiałem się, czy to może nie wina matchmakingu, bo jakoś tak ciężko mi się grało, dobre składy rywali. No ale potem zobaczyłem, że tutaj do mnie napisał nawet ziomeczek z podziękowaniami za mecz, no i dopisał: ostatnio na odcinku rozjechałeś mnie pięć jeden, więc skoro ja jakieś dwa miechy wstecz rozjeżdżam go pięć jeden, a teraz z nim przegrywam, bo ten mecz był przegrany, no to jednak faktycznie chyba wkrada się jakoś monotonia. Zaczynamy polowanie na te nowe karty Golazo od dwudziestu pików osiemdziesiąt jeden plus. Nie liczę na nic niesamowitego tutaj, ale przypominam, te piki lubią nam dawać ostatnio całkiem niezłe karty, więc walczymy dalej. Jest Lampard! Frank Lampard! Witam serdecznie zawodnika Chelsea, legendę Chelsea. No wiem, że on pewnie ze sto pięćdziesiąt koła kosztuje, dokładnie tak, ale bardzo szybko zaczynamy. Jeżeli chodzi o trafianie ikon Golazo, osiem sensownych paczek tu mamy. Mam nadzieję, że będzie co najmniej osiem sensownych trafów. Paczka osiem cztery plus. No tu wygląda na to, że to nie będzie sensowny traf, bo to będzie ta bramkarka z U S A, która ma bodajże osiemdziesiąt pięć overalla. trzy razy osiemdziesiąt cztery plus paczka, dawaj Golazo, no nie ma Golazo. Jest Hiszpania, S P Parejo to będzie. Nie, to jest, to jest z Barcelony, nie wiem, może Pedri? Dokładnie, to jest on. Życzymy oczywiście dla tego młodego zawodnika zdrówka i idziemy sobie przepalić Fuseiniego, bo trafił nam się w duplikacie. pięć razy osiemdziesiąt cztery plus mi pokaż teraz. Zobaczmy, co tu znajdziemy. Brazylia, bramkarz, Alisson Ederson, Edersonik na pojedynczy, na pewno nie będzie podwójny. No właśnie, za dobrze by było, ale i tak nawet taki jeden walkout osiem osiem szanujemy. Teraz dziesięć razy osiem trzy plus może. Na tą paczkę przed chwilą przepaliliśmy sobie duplikat tego Informa, którego trafiliśmy. A tutaj trafiamy zawodniczkę Manchesteru City, której nazwiska nigdy nie pamiętam. To jest Rord i oprócz Rord jeszcze kolejna baba, a konkretnie to Oberdorf. No i okej, dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus. Ja nie przepadam z tymi paczkami, generalnie nic mi nigdy z tego nie leci. No i Thomasa Parteya mamy, no wiadomo, klasik. osiem piąteczka, zero walkoutów.
Norma. trzy razy osiemdziesiąt pięć plus na pierwszy ogień. Nadal wygląda na to bez karty eventowej. To będzie Rulfu na podwójnym, prawda? O nie, pojedynczy. No to dwie osiem piątki na nas czekają oprócz Szwedki. No właśnie. trzy razy osiemdziesiąt sześć plus. No tu trzy walkouty gwarantowane. Ale karta Golazo nie jest gwarantowana, o czym się zresztą teraz przekonujemy, bo widzimy tylko Christophera Nkunku, który tutaj przychodzi do nas z Bernardo Silvą. dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, kolejna paczuszka za S B C. Jak nie było tych kart Golazo, tak ich dalej nie ma. Jest tylko brąz z Barcelony na podwójnym walkoucie. Okej, to i tak spoko foder jak na tą pakę. No i Joshua Kimmich jeszcze przyłazi, spoko. I ostatnia paczka dziesięć razy osiem trzy plus na dziś. I jest Inform tylko. Proszę się nie nastawiać na nic innego. To jest Ruben Dias zwykły na podwójnym walkoucie właśnie z kartą w formie. To jest kto? To jest McAllister Inform, no dobra. Zobaczmy teraz, czy opłacało się dobijać nagrody za Rivalsy. O, oczywiście opcja niewymienna jest zabierana. Jedziemy już z paczkami o wartości stu tysięcy coinsów. W pierwszej z nich mamy flagę Norwegii, S P O, co oznacza, że trafimy tutaj Martina Ødegaarda. Czy on będzie sam? Nie jest sam, jest na podwójnym walkoucie, bo przychodzi z pop. To jest bardzo dobra paczka. Kolejna paka wartości stu tysięcy. Zobaczmy, co tym razem. Węgry widzimy, bramkarza to już wiemy, że lipa. Niestety to jest tylko Gulasi osiem cztery. cztery razy osiemdziesiąt pięć plus teraz. Zaczynamy już te najlepsze paczki za Rivals. Trafiamy tu Informa. No ale to będzie chyba jakiś podwójny walkout z Morgan. Okej, dobra. Dokładnie tak jest. I przychodzi tutaj Michajlowicz. Dobra, kolejna paczka cztery razy osiem pięć. No niestety dalej nie widzimy ikon ani kart Golazo. Widzimy za to bramkarza Milanu, czyli potężnego Maignan na podwójnym walkoucie, tym razem z Bruno Fernandesem. Zbieramy foder, nic nowego, jakoś to leci. No i dwie najlepsze paczki za Rivals. dwa razy osiem siedem plus razy dwa. Leci pierwsza ta paczucha i widzimy, że leci Anglia, prawe skrzydło, więc to będzie pewnie Bukayo Saka. Nie, to jest ta jego koleżanka Mead i z nią przychodzi Lukita Modric. Czyli po prostu po najniższej możliwej linii oporu dwie osiem siódemki dali z tej paczki. Za to teraz będzie petarda. Patrz, co się dzieje. Uwaga, uwaga. Moi drodzy, Niemcy. Bramkarz, Bayern München, czyli Manuel Neuer. Najlepszy golkiper być może dwudziestego pierwszego wieku i z nim... No z nim Ruben Dias. Pora dograć FUT Champions, ale zanim przejdziemy do meczów, no to kilka zmian, a mianowicie testy nowych ikon, czyli po pierwsze Roberto Carlos wlatuje do składu za Alphonso Daviesa, no i oprócz tego zagramy sobie też tym Frankiem Lampardem i legendę Chelsea wrzucamy sobie tutaj za Japonkę, no i tak to będzie wyglądało. Zobaczmy skład naszego rywala, tak jak wam wcześniej wspominałem, do tej pory trafiałem tylko na dobre jedenastki, no i to jest znowu bardzo, bardzo dobra jedenastka. Nie no, co jest, panowie, co tu się dzieje? No ja nie jestem w stanie w ogóle zapanować nad tym, co się dzieje w moim polu karnym. Ojej, ojej, dwa zero. dwa zero, wow. O! No, no, piękny gol. Zero przypadku, o to chodzi właśnie, tak? Kylian, dawaj. Oj, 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 prawie samobój by tam był.
Kylian? Kylian? O Jezu, czemu ja strzelałem z tego ostrego kąta? Dobra piła Messi. Eusebio. Aj, Casillas wyciąga. No przecież to już było moje. No come on, ej. Ja tu comeback robię i tracę taką bramkę. Przecież ten Carlos to powinien zgarnąć bez problemu. Nic, no G G, piątą porażkę sobie muszę dopisać. Czyli możemy udawać, że tego FUT Champions po prostu nie ma? Dokończmy tę męczarnię, bo tak to trzeba nazwać w tym tygodniu. Otwórzmy potem paczuszki, piki, trafmy coś dobrego i zwijamy manatki. Ej, nie, ale naprawdę, przysięgam wam jedną rzecz. W tym tygodniu rzeczy, które zawsze działały, po prostu nie działają. Ja naprawdę nie czuję, żebym ja grał gorzej. Ja gram to samo, tylko to nie działa. Wow, Van der Sar co gra w ping-ponga. Mbappe co się machnął, to co to się odpierdal? dwa zero, ej nie, no i na przykład patrzcie, ja wygrywam ten mecz, zrobiłem dwie przypadkowe akcje, nawet się nie skupiam. No nie wiem, może gość jest aż tak słaby, ale no, no nie czuję, nie czuję tej gry zupełnie w ten weekend. Nie! No i Raul, chłopie, kolega robi comeback. Messi do Eusebio, no i to jest gol. Eusebio zawsze strzela jak coś, więc ja się nie martwię. O, proste. Pokaż skład rywala, no widzimy kawał dobrego składu, bym rzekł. Mega pas, nie? Widzę, że goś go kryje i tak podajemy. Proste. No i Werner napakuje na jeden do zera. Po niewymuszonym błędzie. Eusebio? No i klasa, o to chodzi. Nie no, co ja odwalam? I znowu to samo, znowu tracę piłkę bez sensu. Po prostu podając w rywala. Dobra, Messi po prostu tapin. No, i tego było za mało do tej pory. No, Messi, step overek, fake shotcik, strzał, gol. Patrzcie, jakie to jest proste, nie? Tylko trzeba coś tam pomyśleć, nie? Coś tam pokombinować, a nie na pałę do przodu biegać z tą piłką. Messi do Eusebiusza. Eusebio klasa, to wpadło. Szczerze już myślałem, że po tym ballrollu tego nie strzela, jednak. Już zaspaliśmy, no i ten Werner się urywa, ale Van der Sar świetnie, będzie dobitka i tego już obronić Holender nie mógł. Lampard, to jest twój moment. Frank Lampard! Frank Lampard, tak jest, wiedziałem, że trzeba mu zaufać. Jest debiutancka bramka. O nie! To zaś ten Werner. Ale on nas nęka, no co jest? Tylko teraz drożnego nie dostańmy, błagam. O nie, jakaś rzuta na Wernera, oczywiście, czemu to się odbija pod jego nogi? Zola gol, Zola gol. Ja pierdzielę, no... Przecież to jest totalny przypadek, ja nie jestem w stanie nic po takim rożnym zrobić, nic. Nie no, no świeżutki team mam, nie? Może to będzie nasza przewaga, że ta, tą ławkę mamy dość mocną. Te zmiennicy teraz muszą pokazać moc. Salah, pięknie. Ale czemu nie lewą nogą? Ej no, czemu on prawą nogą strzela? Werner, Werner! Tak jest! Fantastyczne wejście z ławki rezerwowych Niemca. I wygrywamy ten mecz, ale moim zdaniem absolutnie zasłużenie. <laughs> Co tu się stało? Odpocznijmy na chwilę od gameplayu i otwórzmy sobie najlepszą, najbardziej opłacalną paczkę ze sklepu, czyli paczuszkę o wartości pięciuset tysięcy monet. Mamy tutaj siedemdziesiąt dziewięć procent szans na ikonę GOLAZO, dziewięćdziesiąt sześć procent na Hero GOLAZO, do tego czterdzieści pięć kart, a zresztą to nieważne, kogo to interesuje. Po prostu przejdźmy tutaj już yy, do konkretów. Otwórzmy tą paczuchę, dwa tysiące pońców, proszę jakiś potężny traf. Jak nie JAIRZINHO lub Puszkarz, tak jak wcześniej mówiłem, no to może jakiś Kaka. Póki co na pierwszym planie mamy Informa, na podwójnym walkoucie z Ter Stegenem. Ale to nas nie interesuje. Nie interesuje nas y, ta kobieta, która tutaj teraz przyszła, pani Kanu. Proszę wybaczyć, ale ja chcę zobaczyć już te ikony GOLAZO, które są w środku. Tutaj oczywiście jeszcze ich nie widzimy, ale skupmy się teraz, bo będziemy świadkami potężnego trafu. I jest Kochler, jest Francescoli. Czemu te karty dalej dropią? I czy coś jeszcze? Jeszcze, co tu się dzieje? Czemu tu dropią stare karty? Nie no dobra, ogólnie cztery karty GOLAZO Hero w tej paczce mamy. Mamy jedną ikonę GOLAZO. Ale nie taki był nasz cel. To jest niby Rosicki dziewięć dwa, no ale on jest warty sto tysięcy coinsów, co nie zmienia faktu, że ja w tych ostatnich meczach sobie go przetestuję. Co nam szkodzi i tak już o nic nie walczymy. No i zobaczmy, jakie jeszcze karty będę mógł przetestować. Wypożyczonka i jest Kaka, dziękuję za chociaż wypożyczonego idola z czasów dzieciństwa. No a w drugim wypożyczeniu no jest Arcylipa. Ej, ty, ja jeszcze słabszego Rosickiego trafiłem w tej parce przed chwilą. Ta, bo mam od, od najnowszych dane, jest ten nowszy Rosicki, tylko on był w duplikatach. To w sumie ile było? Sześć kart GOLAZO w jednej paczce? Całkiem nieźle. No widzowie, na to ostatnie trzy mecze w FUT Champions wchodzi ten Rosicki za Ginolę, na którego i tak narzekam i, i, i kończmy to gówno. Solidny team, ale są też jakieś dziwne wybory. Na przykład gość dalej gra Griezmannem Potmem albo tą koleżanką na lewym skrzydle dziwną też. Rosicki sam. No i pięknie, od razu brameczka w debiucie, ależ się Czech wprowadził do zespołu. I wytyfy, jaki błąd Jordiego Alby. No i to się kończy bramką, dwa do zera. Patrzymy do składu kolejnego rywala i widzimy, że się powodzi. Dawaj, dawaj, Lampard do Kyliana Mbappe. No i Mbappe kontra Kiwior. Kto to wygra? W rzeczywistości wiemy, że wygrałby Kiwior, ale to jest FIFA i wygrywa Mbappe. Ta gra w ogóle nie jest realistyczna. Messi, Messi. No i teraz Messi ograł tego Kiwiora, nie? Eusebio, też dobry pas. Tchouaméni i zamykamy ten mecz trzy do zera. Eusebio, Messi, czwóreczka. Czwóreczka, dobra. Lecimy. Czwarta ranga nagrody. Wiadomo, mogło być lepiej. Wiadomo, za tydzień robimy osiemnaście dwa, tak, tak. No i pik osiem cztery plus pierwszy i jest Kevin De Bruyne. Jest też inform, no ale nie no, my wolimy De Bruyne'ego, bo to jednak już bardzo wysoki overall. I otwieramy dalej. Kolejny piczek bez eventowej karty, ale jest Mapileon osiemdziesiąt dziewięć. Foderowo naprawdę oddaje bardzo przyjemnie. A w ostatnim piku osiem cztery plus, yy, no to już zabieramy informa. Fajne piki. Mam nadzieję, że równie fajny będzie pik mieszanej kampanii. Uwaga. Ach, fodery, zabieramy Edersona. Paka o wartości stu tysięcy na dzień dobry. I niestety ikona GOLAZO stąd nie wyskoczy. Mbappe to też nie będzie. Okej, tylko Tchouaméni osiem cztery, no to lipa. Paczuszka Ultimate, czy będzie lepiej niż przed chwilą? No, Kolory nie zapowiadają nam, żeby była tutaj jakakolwiek karta specjalna. Mamy Martina Edegarda i niestety on jest sam, więc to jest jedyny, jedyny walkout w tej paczce. No i co, będzie jakaś petarda za tą ligę weekendową? Ostatnią szansą na to paczka trzy razy osiem pięć, ale tej petardy to raczej nie widać. Dostajemy tutaj Morgan osiemdziesiąt dziewięć, więc foderowo to nawet jakoś wygląda, tym bardziej, że przeprowadziła ona jeszcze jakąś inną wysoko ocenioną kartę, a będzie nią jakaś kobita, konkretnie to Hegerberg. Dobra, dwie osiem dziewiątki szanujemy, to, to są fajne fodery. No i oprócz tych kobiet jest jeszcze Çalhanoğlu.